Cześć, tutaj Bartek, witajcie w kolejnym odcinku serii, gdzie dodałem wszystkie mody do jednego świata. Na szczęście nie musiałem go usuwać, a teraz zgadnijcie, jest ze mną mój kolega czy nie? Piszcie w komentarzach. Mój kolega niech nie pisze, bo on wie albo nie wie. Tego nie wiadomo.
Jak się pisze? Coś napiszę.
Ale gdzie?
Jak to się pisze?
Dobra, już jest mój kolega na świecie, już nie będę ukrywać, bo właśnie z nim teraz gadam. Nie słychać go niestety, bo tak sobie Minecraft wymyślił. Chyba go nie słychać. Centrum kamerowe? Kto tam? O, ty zniszczyłeś moje drzwi! Dam ci bana! O, zniszczyłem własną chatę. Nie. A ja się cały czas zastanawiam, jak napisać, jak się pisało bariera. Jak wiecie, to piszcie w komentarzach, bo chciałbym wpisać barierę i chciałbym mieć barierę i zrobić tak, żeby mój kolega... Okej. O kurde, co ja piszę? L. Co? Jaka Ela? Elo. O, nie wysłałem tego. O, mój kolega coś do was pisze, bo on nie może mówić. Myślałem, że może mówić, a okazuje się, że wy tego nie słyszycie. Chyba. Jak coś, przepraszam, że tego samego dnia się wrzucą odcinki, ale się, no tak wyszło, że chciałem, żeby szybciej, żeby to się wczoraj wrzuciło, ale się nie wrzuciło. Ale nagrywam już nagrywam regularnie odcinki codziennie. A więc za to łapka w górę.
Dobra, bo mój kolega teraz chciał wam powiedzieć dokładnie ode mnie, że jak wy nie słuchaliście, dokładnie nie nagraliśmy tego, to przeszliśmy już tego samego dnia dwa razy Minecrafta. I jak się przechodzi Minecrafta, to zawsze za pierwszym razem jest takie yes, a już za drugim, o, jej, przeszliśmy Minecrafta i co z tego. Tak jest. Piszcie, jeśli też tak mieliście. Szkoda, że w ogóle mój kolega nie może teraz mówić nic, bo sam chciał to powiedzieć. Chciałeś to, Michał, sam powiedzieć? Tak myślałem. No, ja cię słyszę, Michał, ale na nagraniach cię nie słychać. No. Wiem, wiem. Ile? Dobra, nie zgadłeś. A ja wychodzę do drzewka, bo jakieś drzewko tu widzę. O, kopalnia. Czemu? Okej. To teraz zgaduję. No może, Michał, dobra. Teraz wracając do odcinka. Założę się, że pode mną będzie twierdza, jak będę kopać i kopalnia i trochę żelaza będzie też. Michał, ty się odsuń, bo ja cię nie... Ja nie widzę widzu. Widzowie nie widzą. O, mówiłem żelazo, kopalnia i teraz będzie twierdza. Boże, nie twierdza, tak. Nie twierdza, tylko wiecie. Portal będzie.
Ja właśnie wykopałem
Ale mnie nie ma, ja jestem... Ale Michał, to się nie nazywa twierdza raczej. Słyszałam. Jak coś wiem, że to się nie nazywa twierdza. Jak coś wiem, że to się nie nazywa twierdza, ale my tak na to mówimy. Michał, ja się teraz teleportuję. No gdzie się teleportuję?
Widzisz, nie ma mnie. Zgadnij. Poczekaj, za chwilę cię teleportnę. Czekaj, nie to. Tak, to się dalej Michał nagrywa. Dobra, ja teraz wezmę perły, znaczy ja te oczy smoka chyba. Nie, o, no wiecie, o co mi chodzi. Dobrze, że cię, Michał, nie słychać. Siema. Czekaj. Michał. Przechodzimy Minecrafta na kreatywnym. O, i kamery tu położymy, kamery u smoka. No. Okej. Musimy tu położyć najpierw monitorki. O. Okej. A tutaj... Okej, więcej monitorków. Tu, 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 tu. Nie, u mnie wszystkie nie działają. No bo ja tyle ich postawiłem, Michał, że ty nawet nie wiesz. Ja milion. Dwie są koło... Czyli milion. Dobra. Weźmy sobie... Kurde, szkoda, że tutaj nie mam tego. Takich jednych modów, niestety ich się nie da tu dodać. Ale szkoda naprawdę, bo fajnie by było wtedy.
Okej. Okej, w następnym odcinku dodam wszystkie mody, ale dodam je do właśnie tamtych modów i tam dodam, tam będzie takie mocne bronie tam będą. Okej. To teraz mój To idź. Mój kolega chyba chciał opuścić, czy tam już opuścił świat. Opuściłeś, czy nie? Dobra, ja nie wiem, gdzie to jest, ja włączam tu sobie. Zapomniałem, że my już stąd nie wrócimy, jak nie pokonamy smoka przecież. O, już myślałem, że go... Na serio? W tym sensie ja jestem administ... Michał, to tak nie działa, wyjdziemy. Michał, to tak nie działa. To... Dobra. Ok. Okej, kurczę. O! Niestety mój dzwoneczek zadzwonił i niestety musimy kończyć. Bo mój dzwonek z... Dobra. Dobra. Gdzie to jest? Mieczyki są jednak lepsze. Myślałem, że mnie podratuje. Dobra. To ja go walę. Ja go walę netherite'owym. Czyli?
Wezmę jeszcze strzały. Ja mam trójząb. Trójząb jest mocny, naprawdę. Wiem. Czyli bo to ma 5 obrażeń. Spojrzałem właśnie teraz. Co? To jest... To ma... Trójząb ma 8, a to ma 5, a więc twoje słabsze. Spojrzałem właśnie przed chwilą, że tamto ma 5, a to ma 8. Kusza nie wiem, nie sprawdzałem. Tylko trójząbem ciężko trafić. Lepiej mieczykiem, bo on też jest mocny. On też ma 8 obrażeń. Dobra, niestety musimy kończyć. Smoka nie pokonaliśmy na kreatywnym, a na survivalu 2 razy pokonaliśmy. No to musimy się żegnać. Pa.